Górka Narciarza jest to miejsce położone na południu Słupska, tak, w Lasku Południowym. Kiedyś 30 lat temu był użytkowany przez wszystkich słupszczan. Dzisiaj jest kolejny krok do tego, żeby ponownie reaktywować tą górkę narciarza, tak? Mamy otwarcie bike parku, dzisiaj też mamy zawody w Słupsku, typowo ekstremalnie rowerowe. Założyliśmy swoje stowarzyszenie, Słupskie Stowarzyszenie Rowerowe Freeriders, żeby po prostu starać się o ten teren. Razem z naszymi członkami spotykaliśmy się również z lasami państwowymi i po uzgodnieniu różnych kwestii postanowiliśmy podpisać umowę użyczenia pomiędzy lasami państwowymi, Urzędem Miasta Słupska, naszym stowarzyszeniem oraz Stowarzyszeniem Downhill Słupsk. Z bike parku mogą korzystać ludzie, którzy posiadają odpowiedni rower, do tego przystosowany. No i też uzbrojenie, tak jak kask, zbroja, ochraniacze na nogi. No i przede wszystkim ten odpowiedni rower, jednak to są bardziej wytrzymałe rowery. Koszt takiego roweru zaczyna się od 1500 zł wzwyż. Nasze stowarzyszenie liczy 15 osób, ale ogólnie w Słupsku już można naliczyć około 40 osób, którzy uprawiają ten sport.
I oni tutaj będą zjeżdżać, tutaj będą trenować.
Tak. Tutaj właśnie będą trenować, ćwiczyć. Oczywiście budowle są przystosowane pod każdego uczestnika, nawet tych najbardziej początkujących, więc dopiliśmy tego, żeby po prostu ci, co zaczynają przygodę z tym sportem, nie zrobili sobie krzywdy, tak, na tych budowlach.